Masz szczęście, że na tym poprzestaniemy, kmiocie.
Panie, błagam, nic już nie mamy.
Milcz, kobieto! Sama tego chciałaś! Co? Tam! Brać go!
Siemaneczko ludziska, tutaj Sulvay. Jesteśmy w Robin Hoodzie i idziemy ocalić Willa. Tak jest. Dlaczego Willa? Bo jeszcze jak byłem na starym koncie, to pisaliśmy mi, żebym właśnie uratował Willa. Także będziemy szli uratować Willa. Tylko dajcie mi, gdzie ja mam... <coughs> Jest mój malutki. Dobra. Także idziemy sobie wziąć Fooda. Okej, na pewno nam się Stutelej przyda. Studili. Czy coś w tym stylu. Także tak, bierzemy sobie Stutelia. Hop. Hop. Hopa. Wysyłamy go. Ciebie, mistrzu, też wysyłamy. Dobra. I idziemy uratować Willa. Tak jest.
Słyszałem.
<coughs> Przepraszam was ogólnie za to, że musiałem zrobić nowe konto i teraz filmiki będą na tym koncie, no ale... No nic na to nie poradzę, że YouTube ma problemy, to jak zrobię filmik, jak mam problem, więc możecie mi napisać, czy wy też macie taki sam problem. Może macie, może nie. Zapomniałem, do czego to jest, no ale nieważne. Nie będziemy przecież płakać. Tak, dobra, nie wiem po co ja to nacisłem. Napiszcie mi, do czego to jest ten guzik. Nie mam za cholerę pojęcia. Hop, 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 nie wiem. <laughs> Dobra, nieważne, sprawdzimy sobie. A, nie możemy podejść, dobra. Jak my to zrobimy? Wejdę tutaj. Hop, hop, wycofaj się, wycofaj. <clears throat> Okej, co musimy zrobić? Bratanek Robina, Szkarłatny Will, trafił do zamku lochu. Robin musi go uratować. Czyli jak sobie pewnie zdajecie sprawę, to jest jedyny zamek na tej mapie. Więc ten na pewno jest gdzieś w tym zamku. Może być tu. Może być tu. Może być tu. Może być, nie wiem, wszędzie. Trzeba go odnaleźć i tyle. Koniec, kropka. Dobra. Także <clears throat> idziemy Robinem. O Jezus Maria, zapomniałem, że ja tu jestem. O Jezus. Dobra. To się tak się walczyć.
Idzie.
Broń się. Broń się.
Chyba mi się wydaje, albo mi laguje tą grę. Jakoś tak dziwnie.
Broń się!
Broń się.
Niech cię sępy pożrą.
Może dlatego, że w Lola za dużo grałem.
Nie uciekaj!
O! I właśnie miałem pytanie. Piszcie mi, czy chcecie Lola.
Nic wam nie jest?
Albo zrobię jeszcze jeden film, jak będę w Lola grał.
Poddaj się!
Czy chcecie w Lola, jak sam gram po prostu z ludźmi jakimiś.
To dla ciebie! Broń się!
Broń się.
Puf. Puf. Ho! Jeb ci w ryj. Dobra, teraz jak ten. Muszę sobie przypomnieć, jak się grało. <coughs> Jednak jak się
Mów, kim jesteś!
Broń się.
za długo w Lola gra, to już jest potem przesrane.
A masz!
Ktoś ty? Jeszcze zobaczysz!
Broń się.
Chodź! Jest tam kto? Spadam! Matko!
O Jezu, nie uciekaj, tchórzu. Mogę już cię zabić?
Broń się.
No, to dobrze. Dobra, weźmiemy sobie całą grupkę naszą. Zaprowadzimy ich do tego tartaku. Lecą? Lecą. Moi kochani. Także tak. Okay. Jak widzicie, oni mnie szukają, bo ktoś się pewnie, jakiś konfident się znalazł i poszedł na mnie zakapować. Dobra, co muszę zrobić? Wrednego zranił, który stoi. Tak jest. <clears throat> Pomożemy mu, pomożemy. Tylko dajcie mi sekundę. Dobra. Trafię, trafię. No i uciekli mi z pola rażenia. Także nie możemy jeszcze tędy wejść. Jakbyście nie wiedzieli, te wyjście w tym domku prowadzi do wyjścia w zamku czy z tej wieży. Tam jest jakieś podziemne miejsce, przejście, może nie podziemne, nie mam pojęcia, jakie tam jest przejście. Wiem, że jest przejście, można przejść. A jakie, to ja nie wnikam. Dobra. Tak, wiem, że robię nie po kolei. Powinienem najpierw iść. Dobra. Nie ma co zwlekać, idziemy ocalać Willa. Tak jest. Dobra. Tam od czasu do czasu będę przykaszliwał, ale to tylko dlatego, że jakoś od tygodnia mnie szczypie gardło. Nie jestem chory, tylko po prostu mnie gardło szczypie. I tam tak. Dobra, temu przywalimy w ryj. Śpi dobrze. Dobra, musimy jak najszybciej iść te drzwi otworzyć, żeby potem się z tymi drzwiami nie przejmować.
Ktoś ty?
Aj, obudził się. Fuck, on spał.
Zaraz, tam są wrogowie! Chodź!
Jeb ci w pysk.
Żaden... O!
Jak widzicie, prawie nikt... O Jezus Maria, jaka armia. To będzie chyba dobre.
Do ataku!
Zostań w zasięgu strzału, śmieciu.
To się chyba może źle skończyć. Nie, zostań, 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 proszę cię.
Sierżancie, sierżancie, niczego nie widziałem.
Nie, źle zrobiłem, wiem.
Broń się!
Namierz cel.
Stać!
Uciekamy w takim razie.
Zostań w zasięgu strzału, śmieciu.
<laughs> Jezus Maria, ale źle cały czas, jak gram, to cały czas źle robię.
Widziałem cię.
Źle ruchy i tak dalej. <coughs> Trochę mnie to zaczyna denerwować, bo jednak chcę to pokazać jakąś, nie wiem, klasę albo coś w mojej grze, wychodzi na to, że nie potrafię grać.
Czy on śpi? No już, sierżancie, niczego nie widziałem.
No ale co zrobić?
Poddaj się!
Broń się.
Jeszcze ci pokażę. To boli! To boli! Nie!
Obrona to twoja mocna strona.
Jebci! Dobra, tu wszedł jeden z... Oj, nie ruszę.
Broń się.
Widziałem cię, bandyto. Żegnaj.
Strzeli. A nie, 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 nie. Najgorsze jest to, że jak łucznik strzeli, to już pewnie zabije cię.
Broń się.
To znaczy będzie...
Żegnaj.
Wyciąga tą strzałę Robin potem i on znowu w ciebie strzeli. Potem znowu Robin, jak do niego nie podejdziesz, to on znowu...
Namierz cel.
Ile ich tu wybiegło?
Broń się.
Kmiocie. Żegnaj.
Szybko, szybko, nie chowaj tego miecza, bo cię zjedzą.
Broń się.
Ho!
Żegnaj.
Dobra, lecimy na dół. <coughs> Na początku może wam się wydaje, że to mi idzie bardzo łatwo, ale to tylko dlatego, że mam trochę wprawy już w tą grę i naprawdę jest łatwo na początku.
Kto tam idzie?
Jak nikt nie idzie.
Mów, kim jesteś!
Jestem twoim przyjacielem, żebyś do mnie tak mówił.
Co on takiego wyrabia? Broń się!
Broń się.
Nie uciekaj, tchórzu!
Coś HP mi ma nagle spadło.
Mów, kim jesteś! Do ataku!
Broń się.
Poddaj się! A masz! Zabrakło ci szczęścia!
Ops, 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 ops. Będziemy się musieli wycofać z tego, co widzę.
No już!
Nie, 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 wycofaj, nie wycofaj.
Bandyta!
<coughs> Nie, ty jesteś bandyta.
Śmierdzący tchórz! Renegat!
Uciekam, mam mało HP. <laughs> Nie bij tam mnie. Uciekłem.
Nie rusza się!
Trolololo. Leż tam. Jebć.
Popamiętasz mnie!
No nie wierzę.
O, nic mi nie zostało.
Jest, dobra, trafię.
Nie uciekaj, tchórzu!
Okej. Jak wam się uda zabić na początku tych takich...
Poddaj się!
Oj, ktoś się tu online zrobił, dajcie mi sekundę. Sekundkę, sekundkę, już to wyłączam. Sorry za to. A bo wy tego pewnie nie będziecie widzieć. <coughs> What the fuck. Okej, jesteśmy z powrotem. Czyli tak jak mówiłem, jak wam się uda zabić tego, na początku tego takiego jakby szeryfa, to zabijcie go na początku, ponieważ on dodaje ataku i chyba obrony do tych swoich,
Kto tam idzie?
Broń się.
do naszych przeciwników, jego podwładnych, więc opłaca się, naprawdę opłaca się go zabić na samym początku, żeby nie mieli tego dodatkowego ataku, tak, żeby nie mieli tego powera. Okej. Tutaj sobie koleś śpi, to go potraktujemy. Super. Jebci! Tego też potraktujemy i to tak ładnie.
Ktoś ty?
Broń się.
A i nie udało się.
Zdechniesz czy co? O!
Obudź się, Robin! Dobra, wchodzimy tutaj do środka. Jak widzicie, jest to trzech kolesi. Teraz co ja zawsze robiłem? O, o.
Broń się.
Ktoś ty? Jest tam kto? Zdechniesz czy co? Jeszcze o!
A nie, nie, nie. O Jezus Maria, ale mi słabo idzie. To znaczy może nie słabo idzie, jak to za bardzo raszowałem na samym początku.
Ktoś ty?
Dobra.
Zdechniesz czy co?
Posyłamy sobie resztę.
Jeszcze
O shit.
Broń się.
zobaczysz. Chodź!
I teraz spadnie ze schodów. To jest moja... Dobra, musimy tutaj poczekać.
Broń się lub giń. Stać!
Ale ty sobie tak koleś nie idź, co to odpierdzielasz ty? Dobra, leć. Otwórz drzwi. No i niech Robin idzie. Zupa będzie cię gonił. No zrzesz... The fuck. Ulecz Robina. I idziemy na dół. Siemano.
Na łańcuch w moim korbaczu! Czyż to nie wuj Robin? Cóż, cieszę się, że znów cię widzę.
Widzę, że ciągle ściągasz na siebie kłopoty, szkarłatny Willu.
Szkoda słów! Lord Ranulph udzielił mi azylu i ochrony, ale szeryf, korzystając z jego wyjazdu, uwięził mnie. Co za tchórz! Po wszystkim, co uczynił twojej rodzinie, proszę tylko o jedno. Pozwól mi zadusić kanalię gołymi rękami.
Niech tak będzie. Chodź z nami do Sherwood, ale proszę, nie bądź zbyt okrutny. Ostatecznie to nasi rodacy.
Obawiam się, że szeryf rozumie jedynie język oręża, drogi Robinie. Dobrze o tym wiesz.
Pośpieszmy się, zanim ktoś podniesie alarm.
Chwileczkę, drogi wuju. Ranulph powiedział mi o tajnym przejściu, dzięki któremu niepostrzeżenie można wyjść z zamku. Dostać się do niego można od zakrystii. To znacznie ułatwi nam życie.
Doskonale. Bierz broń i spadamy.
Okej. Jak widzicie, dostaliśmy Willa. Może ryj jest trochę krzywy od tego Willa, ale moc ma pierwsza klasa, czyli naprawdę moc naszego nowego wojownika.
<coughs> Jest naprawdę dobra. Jakie on ma umiejętności? Może tak, strzelać z łuku. Może dusić. Może wam to zaraz zademonstruję. Może nie. Tak, zademonstruję wam to tutaj, jak mi się uda go złapać.
Widziałem cię.
Uda mi się?
Chodź, pomacam cię moim cepikiem.
Kurde, dobra, nie. Ale po prostu tak jak widzicie, on też ogłusza bardzo często i tak jest.
Mów, kim jesteś! Do ataku!
Ops, oj, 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 źle zrobiłem.
Chodź, pomacam cię moim cepikiem.
Niech cię sępy pożrą. Nie żyję.
Patrz, on się nie rusza.
Nie żyje, on nie żyje.
Tutaj przeszli jeszcze więcej.
Wracaj i walcz, baranie
Chodź, pomacam cię moim cepikiem.
Jestem dla ciebie zbyt silny.
Okej, za dużo. Nie lubię się tak, jak masz całą armią się bijesz, nienawidzę tego.
Jeszcze zobaczysz.
Chodź, pomacam cię moim cepikiem.
Okej, jeden po jednym.
Chodź, pomacam cię moim cepikiem.
A masz!
Opa. Jak mówiłem, że są 4 kolory postaci, to się strasznie myliłem. Jest chyba 6 albo 7.
Beze mnie!
Jakoś tak, 6 albo 7 jest niebieski, żółty, pomarańczowy, czerwony i czarny, jak się nie mylę. Ale mogę się mylić i to strasznie.
Mów, kim jesteś!
Opa. Nic nie widzieliście, sorry was bardzo.
Wracaj i walcz, kto tam idzie? Broń się lub giń! Mów, kim jesteś! Broń się!
Broń się.
Am!
Wyjście do ukrytego miejsca w dupie, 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 w dupie. Dobra, bierzemy sobie ich wszystkich, idziemy tutaj i robimy taki myk. O, mam. Tak jest, baby. Czyli tak. Tak, chcę wyjść. Ile trwała misja? Ile już jesteście ze mną? 11 minut, możemy nagrać spokojnie drugi odcinek. Dobra, czyli tak. Sprawdzamy, ile ma atak. Tylko na 2. U człowieku, ty mi tu idź skillować lepiej. Okej, wysyłamy sobie tego. O Jezu, źle. Naciskam prawym. Prawym! A nie powinienem naciskać prawym. Dobra, bierzemy sobie tego. I mamy 3 ludzi, żeby iść na misję. Zobaczymy, jakie są misje. Na razie Marion sobie odpuszczamy, żeby zrobić konwój z obstawą. Idziemy na konwój z obstawą.
Chodź, pomacam cię moim cepikiem.
Dobra, na ten czas zostawiamy Willa, żeby trochę podszkolił mieczyk, bo jak widzicie, mieczyk ma bardzo słabo.
Więcej!
Tak jak praktycznie Robin, więc trzeba go trochę wyszkolić na piąteczkę przynajmniej, bo będę go naprawdę bardzo dużo używał.
Dalej, dalej!
Potem już Robin, nie będę Robina w ogóle używał, bo... O ja pierdzielę. Są dwa rycerze.
Matko!
Są dwa rycerze, czyli tak. Ham.
Okej, dobra. No to zaczynamy.
Ktoś ty?
Broń
Jak widzicie,
Jeszcze
się.
Robin ma patyk, czyli będzie...
zobaczysz.
Jedź ci w ryj!
Czy on śpi?
Broń się.
Nie cnoto!
Okej, rzucimy tutaj pieniążki.
O nie, nic
Powinni się
Co on
mi nie
zacząć
wyprawia?
zostało.
bić.
Jeszcze zobaczysz.
Broń się.
Ha!
Czy on śpi?
Widzę tego łucznika.
Zostań w zasięgu strzału, śmie...
Dobra, uciekamy. O kurde, strzał nie wziąłem. Uuu, to będzie trudno.
Czyżby coś mi się przywidziało? Czy on śpi?
Broń się.
Bandyto!
Na razie chcę wszystkich tak rozwalić, jak nie ma ich dużo.
Żegnaj! No już, wstawaj!
Broń się.
Co? Kto? Żegnaj!
Wiem, że... A, za bardzo zraszowałem chyba. Uciekać, uciekać.
Zostań w zasięgu strzału, śmieciu.
Trochę małe mikro zrobimy.
Czyżby coś mi się przywidziało?
O Jezu, co jest? A nie mam Robina zaznaczonego, okej.
Nie cnoto!
Broń się.
I combo breaker! Boom.
Żegnaj!
Okej, jak widzicie, będzie trzeba zaraz
Zostań w zasięgu strzału, śmieciu.
Broń się.
Robina uleczyć. Jebci. Jebci.
Nie żyje! On nie żyje! Sierżancie!
Co jest, żołnierzu?
Zamknij ryj!
Sierżancie, to chyba wróg!
Gdzie?
Tędy, sierżancie!
Straże do mnie!
O. W takim razie zrobimy takiego małego re-rusha.
Zostań w zasięgu strzału, śmieciu.
Re-rush, re-blah.
To chyba niemożliwe.
O, musimy tutaj małego dona, dobra.
Ktoś ty?
Broń się.
Ha! O!
On się chce w Skyrima grać. On się zachciał nagle w Skyrima.
Widziałem cię!
O Jezu, on sobie pograł w Skyrima.
Czy on śpi?
Leć, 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 bo cię zaraz zesrają.
Cóż, nic nie zostało, panie.
Broń się.
Żegnaj.
To jest to, co ci
Jeszcze
Broń
powiedziałem, że jak nie
zobaczysz.
się.
będziemy się ruszać po ataku łucznika, to będziemy dostawać prawie cały czas, więc musicie na to bardzo mocno uważać.
Zostań w zasięgu strzału, śmieciu.
Lecz się, Robin, lecz się.
Ktoś ty? Hej, zaczekaj! Spadam!
<laughs> To se spadnął. Chłopie, będziemy miał takie spadanie jak on.
Stój, kmiocie!
Widziałem cię!
Wróg do ataku!
Nie chcę się z wami bić.
Stój, kmiocie!
No dawaj, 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 dawaj.
Zostań w zasięgu strzału, śmieciu.
Chyba sam będę musiał się tym zająć. Jeb mu! Możesz chodź tu, no. Halo. Chcą cię przed ryj wyjść? Trochę taka zbugowana ta gra.
Broń się.
Musicie uważać, bo oni są naprawdę bardzo silni.
Tchórz! Żadnego honoru!
Broń się.
Sprób całkiem nieźle. Całkiem nieźle.
Nie będzie za mną gonił. Czy będzie? What the fuck? Co on zrobił teraz?
Co on tam tak leży? Wróg! Do ataku!
Broń się.
Rozśmieszasz mnie!
Dobra, spróbujemy go zabić, chociaż z patykiem to wątpię, czy to nam się uda.
Całkiem nieźle. Całkiem nieźle.
Jeszcze łucznik do tego, więc nie ma jak najmniejszych szans, żeby to zrobić.
Spróbuj jeszcze raz.
<clears throat> Na razie. Z mieczem bym go zabił, ale nie z patykiem. Bo patyk, jak pewnie jest, wiecie, jest słabszy. Także...
Broń się.
Ciekawe, czemu zabiera więcej niż 100 HP.
To dla ciebie.
What the fuck? Nie mów, no. Jest, finally. Die, bitch. Chodź się bić, człowieku. Czy ty jesteś taka ciula?
Całkiem nieźle.
Bij się.
Broń się.
Stój, kmiocie! Wróg! Rozśmieszasz mnie!
Nie, nie, nie. Uciekać, uciekać, uciekamy. Kurde, chcę go zabić, a po prostu...
Wstawaj, leniu śmierdzący!
Zostań w zasięgu strzału, śmieciu.
Stój, kmiocie! Wróg! Do ataku!
Nie, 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 nie. Nie, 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 proszę, nie bijcie mi go. Proszę, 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 proszę.
Wracaj i walcz, baranie łbie!
Tu jestem.
Zostań w zasięgu strzału, śmieciu.
No chodź do mnie, chodź.
Widziałem cię!
Pokażę ci sztuczkę. Chodź.
Broń się.
Chodź, mysia.
Bandyto!
Jebci.
Żegnaj!
Broń się.
Tusze!
Nie, nie. Jest, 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 jest. Położyłem jednego. Teraz został nam drugi. Uwaga.
Stój, kmiocie!
Broń się.
Tusze!
O Jezus Maria. Jest, bierzemy szybko go. Kasę, kasę. Kasa, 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 kasa. 1000. 1000 i najprawdopodobniej tutaj też będzie 1000. 5000. Zaszaleliśmy. Dobra, tak. Chcę wejść, zrobiliśmy misję 6 minut, czyli mamy jakieś 20 minut. Zrobimy jeszcze i tak. Tak, tak, tak.
Ha. Nie będziemy mogli nikogo zabić.
Dalej, dalej! Pomacam cię moim cepikiem.
Na pewno chcę nie, go. Na pewno chcę ciebie, Mysia Pysia. Na pewno chcę ciebie.
Chodź, pomacam cię moim cepikiem.
A czy ciebie Will wziąć, to nie mam pojęcia. No ale muszę wziąć kogoś, kto może podnosić, więc bierzemy ciebie. A po prostu Willa sobie zostawimy. Dobra,
Coś
Chodź,
i
słyszałem.
pomacam cię moim cepikiem. Więcej!
Ops. Dobra, wysyłamy tak. Wysyłamy ciebie po leczenie.
Dalej, dalej!
A Robina wysyłamy oczywiście po strzały, tak jest. Tak jest, szefie. Lecimy, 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 ją. Dobra.
Tak trzymać!
Zapierdzielamy, zapierdzielamy, zapierdzielamy.
Więcej! Już, jestem gotowy.
Leczymy Sulvay. Chciałem powiedzieć, leczymy Sulvaya. Także tak, ludziska, mamy około 20, a ta następna misja będzie trwała troszeczkę dłużej,
Dobrze, tak trzymać.
więc także tak, to było na tyle w tym odcinku. Dziękuję wszystkim serdecznie za uwagę. Przepraszam jeszcze raz za to, że musiałem robić nowy kanał, no ale no jakoś tak wyszło.
Dalej, dalej!
No, nie wiem, no dobra, nie ma co się rozczulać, po prostu subskrybujcie ten kanał.
Już, jestem gotowy.
Dzięki, ludziska, i trzymajcie się do następnego razu.